Prokuratura, akta oskarżenia przeciwko Nowakowi skierowany do sądu. Prokuratura, akta oskarżenia przeciwko Sławomirowi Nowakowi skierowany do sądu. Prokuratura Okręgowa w Warszawie skierowała do sądu akta oskarżenia przeciwko Sławomirowi Nowakowi. Były minister transportu odpowie za kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą działającą w Warszawie, Gdańsku i na Ukrainie. Rzeczniczka Prokuratury Okręgowej w Warszawie Aleksandra Skrzyniarz poinformowała, że akta oskarżenia przeciwko byłemu ministrowi transportu został skierowany do sądu we wtorek. Razem z Sławomirem Nowakiem zostało oskarżonych 14 innych osób w postępowaniu dotyczącym międzynarodowej zorganizowanej grupy przestępczej założonej i kierowanej przez byłego ministra transportu, budownictwa i gospodarki morskiej. Sławomir N. Został oskarżony o popełnienie 17 przestępstw o charakterze kryminalnym, obejmujących założenie oraz kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą o charakterze międzynarodowym, mającą na celu popełnianie przestępstw korupcyjnych i płatnej protekcji, podkreśliła prokurator Aleksandra Skrzyniarz. Zarzuty wiążą się z żądaniem oraz przyjmowaniem jako szef Państwowej Służby Dróg Samochodowych Ukrawtodor korzyści majątkowych i ich obietnicy w łącznej kwocie przekraczającej 6,1 milionów złotych m.in. w zamian za wspieranie podmiotów w postępowaniach o udzielenie i realizację zamówień publicznych związanych z remontem dróg na Ukrainie. Sławomira N. Oskarżono również o pranie brudnych pieniędzy w kwocie blisko 8 milionów złotych pochodzących z przestępstw, tłumaczyła. Według ustaleń śledczych Sławomir Nowak, pełniąc funkcję szefa gabinetu politycznego prezesa Rady Ministrów oraz ministra transportu i gospodarki morskiej, przyjmował korzyści majątkowe w zamian za pomoc w uzyskaniu intratnych stanowisk i kontraktów w państwowych spółkach. W tym wątku postępowania kwota przyjętych łapówek opiewa na nie mniej niż 320 000 zł, przekazała. Ustalenia postępowania wskazują również, że oskarżony Sławomir N. w zamian za korzyść majątkową w wysokości około 760 000 zł miał podjąć się załatwienia sprawy poprzez zorganizowanie spotkania przedstawicieli spółki deweloperskiej z władzami miasta Gdańska, wyjawiła prokurator. Dodatkowo w akcie oskarżenia Sławomir Nowak został oskarżony o podżeganie lekarza z Wojskowego Instytutu Medycznego w Warszawie do wystawienia mu zaświadczeń lekarskich. Zamierzał posłużyć się nimi do usprawiedliwienia swojej nieobecności w pracy na Ukrainie oraz o poświadczenie nieprawdy w dokumencie w celu legalizacji źródła pochodzenia posiadanych środków finansowych.
14 oskarżonych osób, to m.in. Ukraińcy i obywatel Turcji. Oprócz Sławomira Nowaka aktem oskarżenia objęto łącznie 14 osób, w tym 3 obywateli Ukrainy i 1 obywatela Turcji. Zarzuty przedstawione pozostałym oskarżonym dotyczą m.in. udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, wręczania korzyści majątkowych, prania brudnych pieniędzy pochodzących z popełniania przestępstw, powoływania się na wpływy oraz poświadczania nieprawdy, przekazała prokurator Aleksandra Skrzyniarz. W trakcie śledztwa prokuratura zabezpieczyła mienie oskarżonych o łącznej wartości przekraczającej 4,6 milionów złotych. W tym na mieniu Sławomira N. W wysokości około 1,5 milionów złotych, zabezpieczając środki pieniężne w kwocie około 500 000 złotych oraz ustanawiając hipotekę przymusową do kwoty 1 milionów złotych na nieruchomości Sławomira N. Położonej w Gdańsku, wyliczyła. Wraz z aktem oskarżenia do dyspozycji sądu przekazane zostały zabezpieczone w toku postępowania środki finansowe w kwocie 506 200 dolarów, 530 200 euro oraz 30 tysięcy złotych znalezione podczas przeszukania mieszkań, dzieła sztuki. W śledztwie zabezpieczono również luksusowy samochód Range Rover Velar, obecnie wykorzystywany przez Straż Graniczną do realizowania zadań związanych z zapewnieniem bezpieczeństwa publicznego, podała. Rzeczniczka Prokuratury Okręgowej w Warszawie przypominała, że w połowie lipca prokuratura skierowała do sądu akta oskarżenia przeciwko Dariuszowi Z., któremu zarzucono udział w zorganizowanej grupie przestępczej założonej i kierowanej przez Sławomira N. Żądanie korzyści majątkowej oraz przyjmowanie jej obietnicy, jak również czynienie przygotowań do prania pieniędzy pochodzących z przestępstw korupcyjnych. Do odrębnego rozpoznania prokuratura wyłączyła wątki związane z podejrzeniem popełnienia przestępstw podatkowych, jak też płatną protekcją. Postępowanie w tym zakresie prowadzone jest w sprawie, znajduje się na etapie gromadzenia materiału dowodowego, dodała prokurator Aleksandra Skrzyniarz. Ponad rok w areszcie, potem 1 milionów złotych poręczenia. Były minister transportu w rządzie Donalda Tuska przebywał w areszcie od lipca 2020 rok. Został zatrzymany w Trójmieście przez funkcjonariuszy Centralnego Biura Antykorupcyjnego. W sierpniu 2021 rok. Sąd Apelacyjny w Warszawie w środę ostatecznie uchylił decyzję o zastosowaniu wobec Sławomira Nowaka aresztu tymczasowego. Utrzymane w mocy zostały tylko wolnościowe środki zapobiegawcze, to jest zakaz opuszczania kraju, dozór policji i poręczenie majątkowe w kwocie 1 milionów złotych.